Ibrela.
What the fuck? Dwie skrzynki obok siebie. O kurwa, nie! O! O! To mi się podoba. Nie! Tuna! Siema, to ja i moje dwa wariaty. I Franek. Czy to są jego dwa? To są jego dwa wariaty, nie moje.
To ogólnie myślę, że w tym odcinku najebalibyśmy sobie Krabulona i Giant Clama.
A, kurwa! Sup, mate. <laughs> Get helicopter czy coś. Touchless? Touchless? Będzie touchless? Stałem obrażenia chyba, nie wiem.
Ja dostałem?
Stałem.
O, tak dostałem. O.
Wow, treasure pack, Krabulon. Arms dealer, w końcu. Jest noc? 5 AM, no to nawet blisko nocy nie ma.
Nie
Yikes. Gdzie ten arms dealer? No nie pierdol, że on się zrespił tam w tej dżungli jebanej.
What the dog doing?
To nie powinno być aż takie trudne. Jestem na samej górze jakby, nie? Mapy i wiesz, co znalazłem. Yo! Weź się tepnij do domu. Widzisz, jaki to jest ładny?
<gasps> Ale fajne.
A grzybola nie ma. Grzyboluda. No po prostu jak na zawołanie. Kolejna świnia do najebania na odcinek. <gasps> Bee minecart. Jezu, tak. Druga świnka w odcinku będzie. Jezu. Robimy progres, panowie. Aha, tak, potrzebowałem... No tak, kurwa, chciałem tego Biome Blade'a zrobić. Biome Blade. Mamy 400 AR, AR, A, AR, A, A.
Aerialite'u.
Tak. Trzecia świnka. Queen Bee teraz powinniśmy teoretycznie zrobić. No, tylko że tu nie mamy za bardzo platform ani nic.
Mam z tym.
Well, too bad.
Ale to jest fajne.
Au, tylko że to się klei trochę.
Jak moja sperma!
Kiedy mi się nudzi, no to strzelam se w głowę, w czoło se strzelam. Bo mi się nudzi, wiecie, guys? Zdechnij!
Yes, go!
Wake up, chłopie. Do Polski. Zabrałem kolegę. Do Polski. O nie, nie to! Ja mam nadzieję, że ta moja siekiera coś bije.
O, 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 o.
O, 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 o. Oj, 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 oj.
O, ja jestem mega dupie. Nie! Nie! Psuj to! No I guess, że to musi być troszeczkę dłuższe. O, przyszedł ten. Kutas. ZW na sekundę.
Chciałbym bardzo szybko najebać Wall of Flesha, żeby mieć dodatkowe miejsce w ekwipunku.
No a później od razu robimy tego, nie?
Moonlorda, no.
No.
Taki szybki, nie?
Speedrun. Totalnie nie wiem, co robić.
Nie, możesz... W sumie, nie wiem. Jeszcze jedna rzecz. Przed Wall of Flesh trzeba zrobić Slime Goda.
Mhm. Respimy tego? Żela?
Tak.
Chodź tam na górę. Może. Ech.
A mamy ja sobie pozamiatam i...
A! O nie! No i guess, że one się nie chcą z nami bić. No, o wow.
Auci, auci! Nie wiem nawet z czego.
Muszę się podrapać po nosie. Okej. Bo najszybsze drapanie się po nosie, jakie miałem.
10 sekund.
Ała, ała, ała. Dobra, Franek. Przeżyj 25 sekund. Challenge.
Nie! O, okej, lecę do ciebie.
No, zajebiście.
To teraz 30 sekund.
Zniknęły. Dawaj, jeszcze raz próbujemy. Giń!
Zapomniałem korzystać.
A! O! Suko. Giń. Tak, dobrze. Goń mnie, goń mnie. Zduplikowały się. Au.
Wow, ale jest tyle tych projectili. Nie żyje ktoś.
O! Ła! Guys. Don't do this to me. O ja pierdolę.
Sekund.
A mi przyjebał. O, ale mi przyjebał. Uuu, zostaw mnie.
Ojej. O, okej.
Łatwo? Dobra, idziemy napierdalać. Nie! Nie! No to GG.
O. O. O, szybki jest ten guide.
Ty no tak, nie po to to robiłem. Giń! Nie schodzi mu HP z tego. Nie mam za bardzo z czego go napierdalać, szczerze. Nie obraziłbym się za małą pomoc.
No ja lecę, kurwa. Tylko jestem za nim, więc chyba będzie lepiej.
Robię tak. Umarłem. O Jezu, party girl. Gender change potion.
No.
Jestem mężczyzną! W końcu!
Ła. Ła, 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 ła. No, zajebiście, kurwa.
Au! Ała!
O?
Ale mi zajebał. Guys, please.
Ej, mam pomysła na ten.
Please. Praniu. Nie rozpierdol się.
Jest ciężko, kurwa. I'm gonna try somehow. Nie tyle przypomnieć, ale już niedługo.
Dobra, chyba już nie ma rąk. Nie, jeszcze ma jedną. Muszę się podrapać?
Nam.
Dobra.
Oj.
Ty, ja mu nic nie biję?
Się tego strasznie.
Dobrze widzę? No nawet nie Ty, po tym jak zobaczyłem, ile to zadaje obrażeń, zauważyłem, że to nie zadaje obrażeń nawet, ten Windblade. Więc jestem w piździe, ale może chyba sobie mogę zrobić łuk. Ty, to jest jakiś pomysł. To jest nawet mega dobry pomysł, czekaj. Spierdalaj. Au, au, au.
Przybliż się trochę do mikrofonu.
Nie wiem, gdzie ja mam mieć ten mikrofon, chyba w dupie. I'm coming to you, my friend. I'm coming in you.
O.
To you. O, I guess, że to nic nie robi. Ale to powinno robić więcej. Dosłownie chyba mu nic nie bije. No.
<laughs> Wszystkich broni próbujesz, kurwa.
No bo nie wiem, z czego kurwa napierdalać do tego frajera, ale to chyba będzie najlepsze.
Platforma się skończyła.
A my nawet nie jesteśmy w połowie! I guess, że mogę tak zrobić od początku. Przeżyj tak 24 sekundy, ty. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż ci zniknie, kurwa, wiesz, mapa. Będzie już za mało mapy. Siema.
Nie! Kurwa, mnie złapał mnie chłop. Jakie to jest głupie.
Ej! Fun fact. Wpadłem idealnie, kurwa, w jedyną, najmniejszą dziurkę, jaka tam była. I to mnie zabiło. Wow! Large Meteorite Hammer. I guess, że mamy meteorite. Wow! Dobra, już się przybliżam, bo zaraz będzie... Ej, Kuba. Kurwa, nie słychać.
No.
Mhm.
Aha, to zajebiście.
Czemu nasze światy są zawsze takie cursed, że zawsze jak coś robimy, to coś się musi dziać. Nie wtedy, co nam się kompletnie nudzi i nie mamy co robić. Wtedy, co coś rzeczywiście robimy. Powiedz mi, jakby zaczęli przychodzić, to się tepnę. O, dobra, już widzę, że przychodzą.
Już. Mhm.
O nie!
No, Picasso.
O nie, Picasso umarł. Co mnie to obchodzi do... A ten golfier, co on tam robi?
Będzie w nich strzelał piłkami.
<clears throat> Wow.
Dobrze, że przynajmniej nie ma Blood Moona, nie?
Wow, pokonaliśmy armię goblinów.
Wow!
Jest!
Urwiszon jebany. Mogę zrobić spektr buty. Zrobię sobie spektr buty. Ej, trzeba też... No chyba was pojebało!
What the fuck?
Co my zrobiliśmy nie tak? Za wolno chyba robimy tego.
Hard mode'a. Już nas pospieszają.
Dosłownie mówią tak. Ej! Guys, zapomnieliście Moonlorda chyba najebać.
<chuckles>
Jest już drugi dzień, nie? Jakby trochę wolno wam to idzie. Nie no, większość graczy już at this point. No ma już tak, wiesz, Kalamitasa zrobionego. Więc macie tutaj dwusetną kurwa armię goblinów. Gobliński kondom. Uhu. Ty myślisz, że kondom dla goblina byłby duży czy mały?
Mały.
Co nie? Nie, teraz znowu się powinno pokazać. <laughs> Armia goblinów.
Lava
Wow, Franek, mam Nebula Fragment. To też wypierdolę.
Chodźmy pożegnać się na sofie. Ten odcinek jest dosyć długi, jeśli chodzi o to, co będziemy musieli montować.
4 godziny.
Ale
<clears throat>
damy sobie radę. W każdym razie dzięki za oglądanie. Proszę.
Żegnamy się po 10 minutach odcinka. Było miło. <laughs> Naprawdę superancko.
<chuckles> I don't know, jakby nara.
I don't know. Fuck you. Fuck you. Fuck you.